Ernst Heinrich, który za czerwiec to 15 października minie 151 lat temu otwierał uroczyście Królewską Akademię Rolniczą w Pruszkowie. Chyba się cieszy z tego, co pozostało po tej Królewskiej Akademii Rolniczej, po Instytucie Pomologicznym utworzonym w 1861 roku. Co prawda Akademia przetrwała tylko do 1881 roku. Została wchłonięta czy przeniesiona do jednego z najlepszych wówczas uniwersytetów w Berlinie, Humboldta, wtedy jeszcze Fryderyka II Wielkiego, ale dzisiaj na gruzach czy na, może nie na gruzach, na pamięci tego przedsięwzięcia został wchłonięty do najlepszego uniwersytetu w tej części Polski, prawda? Uniwersytetu Opolskiego. Odbudowujemy to, co było wartością samą w sobie przed 150 laty. Mamy nadzieję przywrócić blask temu pomysłowi, temu projektowi, który przed 150 laty przez blisko 30 lat dawał wiedzę, wykształcenie najlepsze możliwe wtedy w Prusach i w Europie.
Szanowni Państwo, dzisiaj na terenie Uniwersytetu Opolskiego w Międzynarodowym Centrum Badawczo-Rozwojowym dedykowanym dla rolnictwa, dla przemysłu rolno-spożywczego, dla budowania też takiej świadomości ekologicznej, przywracania pewnych zasobów sadowniczych w Pruszkowie. Jesteśmy w budynku badawczym. Jest to jeden z elementów dofinansowania w ramach projektu z Regionalnego Programu Operacyjnego. Duży projekt, prawie 45 milionów złotych, z dofinansowaniem unijnym 30 milionów złotych, ale tak naprawdę potrzebowaliśmy bardzo dużo cierpliwości i wytrwałości. Ten projekt realizowany co prawda 3 lata od momentu podpisania umowy, ale faza przygotowawcza była bardzo trudna, ale cieszę się bardzo, że takie miejsce się stworzyło jako pewien fundament dalszego rozwoju badań, bo żeby sobie powiedzieć o skuteczności i o takiej satysfakcji prowadzenia badań, tak naprawdę trzeba mieć infrastrukturę, trzeba mieć odpowiednie laboratoria i oczywiście ludzie się też tutaj pojawią, bo ludzie przyjdą do tych miejsc, bo one są ciekawe, one są pod względem infrastrukturalnym świetnie wyposażone, więc naprawdę dobry efekt tu będzie dla nauki i dla gospodarki.
Znajdujemy się w nowym kompleksie laboratoryjnym, który tak naprawdę składa się z dwóch w pełni wyposażonych budynków laboratoryjnych. Jeden mieści się w Opolu, drugi w Pruszkowie. W tym budynku są kompleksy laboratoriów, które mają charakter zarówno komercyjny, jak i typowo badawczy. Rzeczy czy badania, które możemy tutaj prowadzić, są to badania środowiskowe i rolnicze. Począwszy od ekotoksykologii, poprzez badania bardzo szeroko pojętej jakości gleb, po badania jakości chemicznej żywności.
Na tym poziomie budynku, na którym znajdujemy się w tej chwili, są laboratoria, które są dedykowane działalności komercyjnej, czyli to jest taka część uczelni, która współpracuje i jest przeznaczona do współpracy z otoczeniem społeczno-gospodarczym. Jesteśmy już przygotowani do tego, aby współpracować z rolnikami, przedsiębiorcami i wszelkiego rodzaju instytucjami, które chciałyby zlecić nam specjalistyczne badania. Dzięki wyposażeniu, które mamy, które w tym budynku się znajduje, badania takie mogą być prowadzone na naprawdę europejskim i światowym poziomie.
Dzisiaj, będąc w centrum, chcę podkreślić znaczenie dla rolnictwa, dla produkcji żywności i również dla konsumentów oczywiście. Wyzwania, jakie niesie rynek, jakie niesie konkurencja, powodują, że istnieje potrzeba realizacji strategii rozwoju województwa opolskiego 2030, rozwój regionalnych specjalizacji inteligentnych, gdzie zapisaliśmy właśnie nowoczesne technologie w rolnictwie i przetwórstwie. Ważną jest rzeczą, ażeby mieć tą informację, co jest w naszej glebie, co się znajduje, co przeszkadza. Ważne jest to, co jest finałem, jeżeli chodzi o produkcję zwierzęcą, produkcję roślinną i oczywiście istotne jest to, co trafia na stół w postaci już przetworzonej. Także jestem przekonany, że właśnie opolskie rolnictwo, opolskie przetwórstwo rolno-spożywcze zyskuje tutaj duże możliwości, atuty poprzez właśnie funkcjonowanie takiego centrum, tych laboratoriów, gdzie będzie można pozyskać takie istotne informacje. Gratuluję władzom uczelni. Myślę, że również jest to olbrzymia satysfakcja dla samorządu województwa, że właśnie tego typu przedsięwzięcia powstają.